Siema, siema, ja jestem Punek, oglądacie kanał Punek Duty, a przed wami omówienie i analiza solo wina w Call of Duty Warzone. Zapraszam do oglądania. Prawdopodobnie miejscem desantu będzie Lowtown ze względu na koronkę tak zwaną, innymi słowy ważny cel obok dron do relokacji, co sprzyja realizacji tego kontraktu. Widzimy jedną, dwie osoby, które zmierzają w tym samym kierunku co my. Jedna osoba na górze, jedna wokół budynku. Bierzemy broń, czekamy na wroga, który się tutaj nam napatoczy. Nie wzięliśmy jeszcze... O! Biją się między sobą, ale, ale widzimy, że minimum jeden jeszcze jest żywy. Ta walka była za krótka, żeby, żeby właśnie któryś z nich zginął. Wiemy, gdzie jest drugi. Szybkie dwa fragi bez żadnej filozofii. Mogliśmy wziąć wcześniej koronę. No ale czy te pięćdziesiąt sekund yy,
Jesteś ważnym celem kontraktu. Likwiduj zagrożenia i zabezpieczaj skrytki z zapasami, by skrócić jego czas.
krótszej realizacji ważnego celu było warte ryzyka? No sam nie wiem, sam nie wiem. Tak naprawdę dużo się tutaj działo w jednym momencie i nie ryzykowaliśmy, a z racji, że to nie jest, że tak powiem, mecz, gdzie będziemy popisywać się ilością fragów, tylko chcemy ten mecz wygrać, to myślę, że to było rozsądne. Mamy tutaj... Co mamy? Mamy torby, mamy skrzynki. Każda z nich skraca realizację kontraktu, ważny cel o dziesięć sekund, więc... Więc po prostu zbieramy to, co należy. Okej, widzimy wroga. Widzimy wroga bardzo blisko. Mierzymy do niego. Widzimy też w pobliżu na bezpie jeszcze jedną osobę, więc musimy na nią uważać. Nie wiemy, czy to jest lotnik, czy nie, ale chyba już tam... Tak, chyba mignął, więc mamy jasność. Mamy jasność. No tutaj zabrakło nam ammo. Ta broń z ziemi no nie jest jakimś super narzędziem do eliminacji wroga na tak dalekim dystansie. Pamiętamy, że mamy na sobie dwie osoby. Tą, z którą dopiero walczyliśmy, a raczej tą, którą obijaliśmy, bo ona za bardzo się nam nie sprzeciwiła. I osobę, która była gdzieś tutaj, w tych okolicach. Mamy na sobie kontrakt, ważny cel, musimy o tym pamiętać. My wiemy, że oni są tu, ale nie wiemy dokładnie gdzie. Oni, gdzie my dokładnie jesteśmy, wiedzą. Więc no tutaj musimy być ostrożni. No ten budynek jest tutaj najbardziej prawdopodobny, sprawdzamy. Na wszelki wypadek, na wszelki wypadek sobie rozstawiamy strażnika, który gdybyśmy wycofywali się, zatrzyma wroga, my sobie go bez problemu zdejmiemy. Całe szczęście, że nie weszliśmy oknem, bo mielibyśmy tutaj, no niestety, nieprzyjemną niespodziankę. Ale kolega tak naprawdę sam wszedł w nasze szpony. Nie mieliśmy tutaj żadnej trudności.
Rzucamy sobie linkę pod nogi, żeby nie ryzykować podróży na sklep, mimo że krótkiej, to ktoś już mógłby na tym etapie tam po prostu siedzieć. Tym bardziej, że nie wiemy, gdzie jest kolega drugi, który na openie tam biegał i do którego strzelaliśmy. O! Troszeczkę za późno polecieliśmy.
Kontrakt waszy cel wypełniony. Leci do was zrzut zapasów.
Musimy niestety wylądować, jeżeli chcemy wziąć kartę do bunkra, no i gwarantowany pakiet relokacji. No. Jak widzimy,
Nasz strażnik stracił zasilanie.
jak widzimy, to jest Call of Duty Warzone, a karta prawdopodobnie spadła gdzieś między tekstury. Nigdzie jej tutaj nie widać. Więc... Więc proszę Państwa, jednym określeniem Call of Duty Warzone w całej swojej okazałości. Stracona linka, stracony czas na realizację kontraktu. Musimy sobie, że tak powiem, poradzić inaczej. Kupujemy prawdopodobnie linkę. Nie, zrzut. Zrzut, bo linkę mamy. Wyrzucamy sobie ten zrzut już w miejsce, z którego będziemy chcieli domyślnie lecieć.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Nie chcieliśmy rzucać tego na openie aż tak dużym. <laughs> Dziękuję za no, za zostanie wspierającym po raz kolejny. Pierwszy raz jak streamowałem, drugi raz jak nagrywam to omówienie. Co ja tutaj wymyśliłem? Bo przyznam, że nie pamiętam, jaki był cel tutaj. O, widzieliśmy na bezpie, widzieliśmy na bezpie jakiegoś wroga.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Będziemy chyba do niego zmierzać. Obserwujemy, obserwujemy okolice zrzutu. Nic się tutaj nam nie jawi.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
I albo będziemy lecieć w stronę fajerki, albo w stronę tego wroga, którego dopiero widzieliśmy na bezpie. No, okazuje się, że chyba go wcale nie widzieliśmy na bezpie. Widzę go teraz podczas omówienia, ale w trakcie gry go chyba nie widziałem. O, ale nic straconego. Widzimy wrogów, którzy się strzelają. Widzieliśmy jedną osobę na dole budynku, gdzie zaznaczyliśmy jedynkę. No i w sumie czekamy. Markujemy sobie, markujemy, żebyśmy wiedzieli, gdzie on jest w razie naszej, mm, naszego niepowodzenia. Gdybyśmy go nie... No! Naszego lekkiego niepowodzenia, no bo tutaj nie zbiliśmy go od razu, ale, ale tak naprawdę LifeMark nam szybciutko wskazał, gdzie ten człowiek się skitra. Dźwięki nam też pomogły namierzyć go. Wracamy na linkę, choć prawdopodobnie ona po prostu zaraz sobie odleci, bo każda linka, każdy dron do relokacji ma limitowany czas oczekiwania.
Zbliża się do was chmura gazu.
No i dokładnie, tak jak powiedziałem. Na szczęście mamy tutaj kolejnego drona do relokacji. Po prostu sobie skorzystamy z niego, jednak nie, nie skorzystamy sobie z niego. <laughs> No te drony do relokacji potrafią zaskoczyć. Chyba czas wyruszyć na sklep i kupić takiego drona i śmignąć sobie jeszcze raz w stronę fajerki. Tak jest.
Dobra, wyszukujemy wrogów, wyszukujemy wrogów. Widzę, że tutaj no dosyć ryzykowne zagranie z mojej strony, ale na szczęście kolega nie wyskoczył na dół, bo mógł nam z łatwością wejść na plecy, ale tutaj Static sobie idealnie poradził z oponentem, który tak naprawdę sam nie wiem, czego oczekiwał po takim zagraniu. Mieliśmy informację przed pozbyciem się tego wroga, że wróg w trakcie desantu. No i zlecenie tutaj nam wyjaśnia jego lokalizację. Możemy go zaatakować. Możemy go zaatakować. Oznaczamy sobie life mark, przepraszam, e, zwykły mark, żeby po prostu być pewnym, że dobrze interpretujemy mapę pod kątem tego, gdzie jest wróg. Wróg za osłoną. Prawdopodobnie przemieści się do budynku. Tak jest. Słyszymy wroga z lewej strony budynku, więc kładziemy strażnika, żeby nam nie zrobił pleców. O, proszę bardzo, otwarte drzwi nam dały jasność. Otwarte drzwi nam dały jasność. I szukamy wroga. I szukamy wroga. Widzimy, że wróg przemieszcza się do przodu, więc prawdopodobnie będzie w dużym budynku. E, wysoki budynek tak naprawdę... O, jednak troszeczkę dalej poszedł. Wbijamy sobie na spokojnie na drona do relokacji. Patrzymy z góry, jak wygląda sytuacja, żeby tak naprawdę mądrze, mądrze wygrać ten pojedynek. No i też upewnić się, że na e, fajerce nikogo nie ma.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Tutaj co ważne, możemy przez tego, przez ten blaszany daszek mierzyć i... no i wyhaczyć czasem przeciwnika. Ale chyba przeciwnik jest już w kolejnym budynku. Tak coś czuję. A jednak nie.
Akumulator strażnika rozładowany. Wyłączył się.
No ciężko stwierdzić. Dobra. No tutaj. Tutaj jednak wycofaliśmy się troszkę, bo kolega nawet nie głupi. Słyszymy, że wchodzi po drabinie. Już jesteśmy gotowi na moment, w którym się wychyli. Powinniśmy sobie rzucić termita. A, termit nam się ładuje, więc prawdopodobnie na to czekam. Tak, termit. No i trzymamy lewą stronę, bo jeżeli gość będzie wychodził z prawej strony, to właśnie pojawi nam się niebieska otoczka wokół celownika i będziemy wiedzieć. No i raszujemy. Słyszymy drabinkę. Kolega zszedł na dół, wchodził drabinką, więc mieliśmy go tak naprawdę na widelcu.
Bez żadnego kłopotu. Bez żadnych niedomówień. Widzimy na bezpie kolejną osobę. Dojeżdżamy ją praktycznie w moment. Odcinamy ją od strefy. O, po białym. Tak naprawdę wróg wymaga tylko dobicia. On prawdopodobnie zdąży się zreanimować, więc zajmujemy pozycję. Nie lecimy bezpośrednio na niego, bo jeżeli polecimy, no to prawdopodobnie e, jest duża szansa, że po prostu zginiemy, tak? Bo on się skewuje. Ma na to czas. My tak naprawdę dalibyśmy mu znać e, po prostu dźwiękiem spadochronu, że nadlatujemy. A tak to po prostu zajmiemy sobie pozycję, zrobimy go i pojedynek jest po prostu w stu procentach wygrany. Nie ma sensu ryzykować w momencie, kiedy tak naprawdę mamy pozycję. Nie jest, że tak powiem, nie jest sztuką lecieć bezpośrednio na gościa. Lepiej go odciąć w takiej sytuacji, kiedy i tak strefa pchnie. Pcha. Widzieliśmy, że gość sobie tutaj zeskoczył. Nasz oponent jest na dole, prawdopodobnie wszedł do budynku. W takich sytuacjach warto grać na słuch. O, słyszymy. No i w takiej sytuacji to już zeskakujemy. Wiemy, że nawet jeżeli gość wceluje nam całą serię, to ma tak mało H P, że, że po prostu wystarczy strzelać równocześnie co on i po prostu to wygramy. Wydaje mi się, albo coś słyszeliśmy na dole.
Wróg pojawił się w okolicy.
Poza tym, tak. Na dole biega nasz kolega, wyskoczył właśnie oknem. Poza nim jest jeszcze wróg, który gdzieś desantował się spadochronem, ale to nie było w pobliżu nas. Przynajmniej nie w pobliżu budynku, na którym stoimy. Szukamy wroga. Dajemy mu, że tak powiem, fałszywy alarm w stosunku do tego, że wybijamy okno i skaczemy na dół. On nie jest pewien w tym momencie, czy, czy my jesteśmy na górze, czy na dole, bo niekoniecznie musi nas słyszeć.
Wrogi oddział uznał was za ważny cel.
O, widzieliśmy, widzieliśmy, widzieliśmy gościa, ale, ale nie wiem, czy ja w grze to zauważyłem, czy nie. Tak.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Tak. O i tutaj już termicikiem. Kolega nie ma gdzie uciec. Dosyć, dosyć prosta sytuacja. Dobra, co zrobimy sobie dalej? A, <laughs> dalej sobie zrobimy zaraz tego gościa prawdopodobnie. On jest pod nami. To jest pewne. Niszczymy minę. Tak naprawdę nie wiemy, czy to jest mina jego, czy nie. Teoretycznie, gdyby on tutaj wszedł, mógłby w tą minę wejść, ale, ale nie ma co ryzykować. Bo on na pewno już tą minę zarejestrował swoimi oczyma.
No okej. Mamy gościa tak naprawdę na otwartym terenie. Bez żadnej komplikacji tutaj.
Wrogowie już na was nie polują. Zgubiliśmy ich.
Zmieniamy pozycję na bliższą tego, gdzie będziemy grać e, za chwilę. Bardzo dużo zrzutów, wokół tych zrzutów może być dużo osób. Dostrzegamy wroga, zajmujemy wyższą pozycję. Widzimy, że... O, i patrzcie, patrzcie teraz, co się dzieje. Jak alarm potrafi uratować nasze życie. Dostaliśmy komunikat o alarmie. Szybkie rozmyślenie, yy, szybki, szybki namysł, że tak powiem, i tak naprawdę instynktownie odwracamy się w stronę przeciwnika. Nie ma żadnej filozofii. Strefa coraz mniejsza. O, i tutaj, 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 no, tutaj niestety. Tutaj niestety niecelny termit. Na szczęście mamy pakiet relokacji, który zdobyliśmy za pośrednictwem kontraktu Ważny Cel. Widzimy tutaj wroga. Kusi bardzo w napływie złości zeskoczyć mu na głowę, ale... Ale na szczęście jego strzały powstrzymują mnie od tego, bo moglibyśmy w ten sposób przegrać mecz. No mamy co prawda jeszcze gułag, ale... Ale widzę, że tutaj już byłem w stanie ryzykować tylko dlatego, że złość, którą spowodował niechybnie rzucony termit, przełożyła się na to, co chciałem zrobić, tak? Nie możemy dawać ponosić się emocjom. Przyszedłem tutaj sprawdzić skrytkę, ale skrytka jest niedostępna w tej skrytce, tak naprawdę moglibyśmy mieć kewy.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
No ale siłą rzeczy trzeba wszystko kupić. Ktoś zostawił kewy. Skrzynia użytkowa. Słyszymy, że fajerka jest oblegana przez minimum jednego wroga, ale zakładam o wiele większą liczbę osób.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Minimum dwie osoby, dlatego że no ten smoke nie był rzucony tak po prostu. I w sumie nie wiem dlaczego ja w tym momencie nie patrzę i nie kontroluję tej fajerki, bo powinienem. To prawda kontroluję plecy, ale, ale powinienem... A, kewy. I patrzcie, co robi złość. Patrzcie, co robi złość. Straciłem generalnie e, koncentrację.
Nadlatuje chmura gazu.
Mam kewy, a ja ich nie zakładam. A ja ich nie zakładam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzimy wroga. Wiemy, że ma tam pojazd, więc ten pojazd po prostu niszczymy. Gdyby tym pojazdem chciał w jakiś sposób magiczny uciec. Rzucił sobie S O. Przepraszam, O S O. Mamy bardzo kiepską pozycję i niezałożone kewy.
Widzimy wroga, który śmiga sobie dronem do relokacji. Obserwujemy, gdzie ląduje. Nie, nie do końca. Widzimy na bezpie tutaj wroga, ale trzymamy się przy zrzucie. W jakiś sposób daje nam ten zrzut, powiedzmy, swego rodzaju cover, osłonę. Powinniśmy bardziej trzymać sobie jeszcze prawą stronę. No, no właśnie. No ale dobra, wiemy, gdzie jest kolega. Wiemy, że oso już nie ma. Jedyne, co może mieć, to maskę. No, rzucamy kontrolnie sobie termit, bo tak naprawdę on nie ma gdzie uciec.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
I go eliminujemy. Okej. Okej. Spod wieży radiowej dostajemy bęcki od tego gościa, którego chcieliśmy zaatakować, będąc jeszcze na spadochronie, kiedy spadaliśmy po, po tym, jak nas wyeliminowano. Okej. Wiemy, gdzie jest wróg.
Zbliża się chmura gazu.
My powinniśmy w tym momencie pchać lewą stronę. Lewa strona będzie o wiele bezpieczniejsza. Lewa strona będzie... Mhm. No i okej. Rozglądamy się, rozglądamy się. Patrzymy, czy nikt nie idzie ze strefą.
Została dziesiątka, już prawie koniec.
Trzymamy się osłony. Wiemy, że tam jest wróg. Nie strzelamy do niego. Nie strzelamy dlatego, że tak naprawdę nie zbilibyśmy go całego i on generalnie no mógłby mieć cover i nas spruć. O, wchodzimy sobie tutaj. Tak naprawdę z tego, co pamiętam, to tutaj liczyłem, że ten z góry będzie strzelał się właśnie z tym, którego zdjęliśmy i siłą rzeczy zdejmiemy obu w momencie, kiedy będą osłabieni, ale tutaj ten plan nie wyszedł, dlatego że, że zobaczyliśmy za wcześnie tego kolegę i siłą rzeczy nie mogliśmy się powstrzymać.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Okej. Wbijamy drabinkę, ale wbijamy okno, bo wejście po tej drabince byłoby tak naprawdę końcem gry. Mamy minę kasetową, rozstawiamy ją na wypadek, gdyby nam kolega chciał wejść albo klatką schodową, przepraszam, no, po prostu schodami drewnianymi, albo oknem. Mamy czujnik pulsu.
Tracicie teren, ruchy!
Wiemy, że ten nad nami ma ducha. Widzimy dwie osoby w budynku. Widzimy jedną osobę po tej stronie, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć w samochodzie. Termit, bo termit jest tak naprawdę najskuteczniejszą bronią przeciwko L T V. No i wspólnymi siłami z kolegą z góry eliminujemy wroga.
Czwórka.
Zostało nam dwóch y, osobników w budynku, jeden nad nami i jeden prawdopodobnie... Nie, są już wszyscy tam razem, więc mamy trzech w jednym miejscu, jeden nad nami. Tak naprawdę za chwilkę będziemy się stąd ewakuować.
No i tak, zostało trzech wrogów.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Trzech wrogów, sytuacja dosyć, dosyć fajna. Czekamy na moment, w którym kolega będzie skakał, ale jest niszczyciel bunkrów, więc rzucamy smoka. I sobie, i sobie idziemy, idziemy. Widzimy, jak leci kolega, widzimy, że on leci tam, gdzie było tych dwóch wrogów. Jeden z tej dwójki postanowił wziąć L T V K. Sytuacja dosyć rozpraszająca. Wiemy, że dwóch wrogów jest w budynku, jeden jeździ L T V-kiem. Cały czas patrzymy na budynek, ale jednocześnie przyglądamy się na radar, dlatego że no, póki samochód jest czerwony, to jest okej. No i proszę bardzo. No i proszę bardzo. Został duch, ale dostrzegamy ducha, który się niechybnie chowa za przeszkodą, która no, no nie była najlepszym wyborem. Opal. Równe spotkanie z Opalem na sam koniec. Prawie równe.
Zwycięstwo! Zasłużyliście na nie.
No i co? Mam nadzieję, że materiał trafił w twoje gusta. Jeśli tak właśnie było, zachęcam cię do obejrzenia innych filmów na tym kanale. Są równie wartościowe. Tymczasem dziękuję za poświęcony czas. Wszystkiego dobrego. Cześć!